Siemanko, z tej strony AlltrixTV, ale zlagowało. Nagra nagrywamy z Battlefield Heroes. No dobra, to... Dobra, fajnie zdążyłem pod koniec rundy, ale to tam się to nadrobi.
Dobra, jest, jest z, z nim. Także Darshan kropka p l.
No, Darshan kropka p l.
Y, linka do jego kanału, do mojego kanału zobaczycie w opisie.
Jeszcze nie ma wrogów.
No nie, bo po co?
Tam jest dziad.
Tu jest pindol.
Chodź tu, chodź tu. Ty, grozi.
Idź tam od tyłu. O, osiemnasty level. Ty też masz. On, on jest lepszy. Ale jego...
Fajny, lepszy.
Ho, ho, ho. Dobra.
O, pindol, pindol. Nie wystraszył.
czternasty level, byś go ubił spokojnie z palcem w...
Kopytku.
Nie, ubił cię. Ale ty miałeś czterdzieści pięć H P.
No. No i on był na wieży, że tak powiem. Dziękuję. Spróbuj mi się tam do niego dostać. To pogadamy.
Jaki Andrzej.
No. Dobra, jedziemy w świat.
Kurde, w takim miejscu helikopterem. W G T A to już byś się zahaczył o słupa i byś nie... Ten.
O jezdy! A idź się pan.
Dynomiot. I... a jednie.
Dobra.
Repnij się N, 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 N.
Ło! Koleś!
Trzeba zwaleję.
Se jeszcze go złapałem. Dobra, nie repać. Mam pełne H P.
Spoko, masz dwieście dwadzieścia jeden repaczów.
Dobra, jedziemy. Skoksimy jakiegoś dziada i... sześćdziesiąt dziewięć H P, lol. Dobra, tu zaraz ktoś zapewne przyleci, znając życie. Nas zabije, ale... Pierw przejmij...
U uszkodź czołga. Tak ze dwa razy walnij tylko.
Czekaj, jeb.
Żeby potem jak siadł, to go będziesz miał na dwa hity tam.
Ale popatrz, patrz jaki jest wynik, zaraz przegramy. Chyba że nasi są prokaksiarscy. No było blisko, ale okej.
A teraz ja będę grał, okej?
Nie, no na razie ja, skoro to mój pierwszy odcinek, daj mi se pograć. A w ogóle skoro będziemy jak, jakoś grali, no to z różnych gier, nie tylko z tej gry. Będzie mm, zapewne Battlefield trójka. Ale pierwsze muszę stać się lepszy, bo na razie ciągle ginę. Dobra, dwie, dwie skrzynki, normalnie szpan.
Brickstone, kurwa.
A i Brick z, z Brick Force'em. Będziemy budować mapy.
Alltrix mówi na to Brickstone. Za chwilę będzie Brick Cave albo Brick Cobble.
No, a zmieniłem mu ostatnio nazwę na kompie na Big, Brickstone, ale zrobię im trolla? Zrobić im trolla? Nie zrobię im trolla, zrobiłem im trolla, nie zrobiłem im.
Nie zrobiłeś im trolla.
Mm.
O!
Mm.
Andrzeju! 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 Stój, czekaj, panie!
Foch. Pojadę swoim gratem.
Andrzej!
<laughs> Dobra, nie musiałeś się tak grzać. Bo pewnie ja.
Andrzej!
Ja pier...
Jaki pindol!
Dobra, nie da, nie krzycz Darszem, bo jeszcze jak ktoś sła w sławkach, to od razu mu uszy wykrwawią. Pa, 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 nie, nie, nie.
Dobra.
A, było blisko.
Jaki Andrzej?
Ty, graj za mnie.
Dobra, czekaj, bo ci telefon.
Temat. Twoja wielbicielka Victoria Cup. What the fuck? Ej, jeżeli znacie jakąś wielbicielkę moją, a ja dopiero pierwszy odcinek mam, więc to na pewno nie mam jeszcze wielbicielki.
Skąd wiesz?
No może jest jakaś ukryta. Dobra, puść.
Jak to jest fajny ten kamyczek.
Mm.
Ja go też mam. Haha.
Ty nie no. On dużo bije.
Na dalekiej odległości on jest tylko dobry. Mm.
Kurde.
A ta! I tam był chyba specjalistyczny M czternaście pierwszej klasy.
No dziękuję. A idź pan w chuj z tym czołgiem.
Nie, spokojnie go bijesz. O.
Dzień dobry.
Je. Nie, on słaby był i on na dwa hity bijał. Jak ja w wyrzutni rakiet mam te dwa strzały, no nie, no to bym go szybko zabił. No.
A idź pan. A idź pan w cholerę. Zabije mnie. Lol, nie zabił mnie. Jakim cudem żyje? O, uniknąłem śmierci snajpera. Śmierci snajpera. Facepalm. Ale dobra. Nie dobija, że mój kolega mówi.
O! Andrzej.
Zajebiście, po prostu bosko. Mój kolega mnie rozwala, mówi, on, mówi facepalm. Facepalm, bardzo charytatywny.
Idziemy do tyłu.
Nie no, kurde, w bok.
Kręć. Kręć.
Mm, wykręcę to.
Tylko dzwona nie wypije.
Sikokaj tak!
I ciśnij, o.
U, u.
Nie, to już luz.
Się napalili.
Zależy na jaki stopień ma ulepszone. czterdzieści jeden, no to cię...
Dobra, sanitariuj. O ja.
Nie no, repnij się po prostu, o.
Zajebiście. A widzisz, kierowca.
No.
A, będzie drift, będzie drift. Zdriftuję mu na zwłokach.
Ej, tylko dzwona nie wywali, ja ci mówię. Dzwona jak wywalisz, no to nie będzie już fajnie. Pewnie będzie asysta.
U, u.
Będzie asysta albo cię ubiją. Nie, on wypił sobie... A, ale on dobry jest.
E.
dwudziesty czwarty level major.
No ale fajnie, ile ja mu H P ubiłem. To jest takie nielegalne trochę.
Ale on się repnął, no ja.
A. Jakbym teraz nie nacisnął E, czyli wejścia, to bym zginął.
Aha.
Bo, bo by na mnie ten... Bym zrespił helikopter na mnie. Się nie dziw. Ja ci tu mówię, ja ci tu mówię, że to jest snajper. Ty, nie ma. Nowość.
Strzelają w ciebie.
Oni cię chcą pozablokować. Skacz, skacz! Jaki Andrzej? Nie, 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 nie!
Ale patrz! Uszkodziłem ich! Pa! Hardcore drugi w rankingu. Zajebistości.
Jeśli by ktoś nie wiedział, to taki ranking się sprawdza na y, skrócie klawiszowym ty aby.
Tab.
Tabu.
Tabu. Tabu!
A wiesz, co jest tabu?
Wiem, grałem w Far Cry'a.
Zakazany temat. Nie, far, właśnie z Far Cry też będę nakręcał na sto procent. Ej, a właśnie daj mi radę.
No.
W Far Cry jestem już daleko. Jak poszłem po tego grzyba, to już ho, dawno to już było.
No, grzyb, grzybek, ładny grzybek, fajny grzybek.
Teraz jestem ten.
Pa!
Mogę ja...
Mogłem zginąć! O, jedzie, jedzie!
Patrz.
Urwie!
Jestem teraz, yy, że muszę jechać, mogę jechać kładem na do wykrzyknika, no nie?
Chodź tu, gnido. No.
Yy, I ten.
Jebło.
I tam było, że ten.
Ja pieprzę, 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 ja tu pieprzę.
Wyszłem na wieżę z kolegą, yy, wiesz.
No.
No, no i wyłączyłem alarm i w ogóle.
No wiem, wiem.
Zleciałem i tam była paralotnia, jeep, yy, apteczka yy, i jakiś, jakiś człowiek, który zginął, no. Jakiś przyjaciel jakiś.
Czekaj, ja pieprzę... Nie, nie mogę załapać. Yy, które, które, powiedz mi. Yy, gdzie to mniej więcej było?
Nie wiem, która misja to jest. Yy, no takim właśnie miejscu, gdzie jeszcze... Tam jak był pożar, no nie?
Jak daleko grzyba?
Wiesz, gdzie jest pożar?
Nie.
Jak był pożar i on polał nas benzyną, a potem żeśmy spieprzali, no i my żeśmy uciekli, no to tam mniej więcej.
A, wiem. Ja... No, no a to wiem, wiem, wiem.
No i co trzeba zrobić?
Ja pieprzę. No, y, czekaj, bo mi spadł ranking, bo z tobą gadałem. <laughs>
Kurde, ale ci to robi na różnicy.
Wiem, wiem, rozpraszasz mnie. Jestem lepszy na małych mapach. A, jeżeli... O, chodź tu, dziadu. Y, ja...
Aha, jakie intro wolisz?
Za... No.
Wolisz do jednej gry, czy ogólne intro takie na przykład jak ja miałam pod ostatnie dwa odcinki z B F A?
Fajne jest ogólne, ale, og- ale ogólnie lub, lubię takie nieogólne. <laughs>
Aha. Ogólnie lubię takie nieogólne.
Nie.
Masz asystę tego ci, co ci lubię.
No, żart. A, jeżeli ktoś chce ze mną nakręcać, to niech znajdzie sobie kogoś innego, bo ja to... Ja raczej będę sam nakręcał albo z Darshanem. Grozisz mi?
Znaczy, jeśli by ktoś chciał ze mną, no to ja jestem ten, ale nie z B F A. Co najwyżej jakby ktoś miał jakiś ten, no, serwer na Minecrafcie czy coś.
No, serwer na Minecrafcie, tylko jak już będziemy nakręcać, to błagam, nie jakieś, powiedzmy, dziecko siedmioletnie.
Może być dziecko, no ale nie jakieś...
Ale nie siedem lat.
Albo dziesięcioletnie, no nie?
Bez przesady, my mamy około jedenastki.
Nie, ja mam dwunastkę w styczniu.
No dobra, nie chwal się.
A ty ile?
No ja mam jeszcze jedenastkę, ja we wrześniu mam. Uuu, przegoliłem go.
Ej!
Zrobiłem mu hardcora.
Jak mało. Nie, super.
No, to jest golenie przez skórze, jak masz jeden H P czy coś takiego. No jeśli, jeśli chodzi o ten... Nagrywanie na przykład... Yy... Co ja gadam? Nie, dobra, nie. <laughs> Co o czym ja gadam?
Aha. I szukam... No, ja, ja nie szukam kogoś do obrabiania filmów, bo akurat wszystko mam. Tylko gdyby ktoś dał radę załatwić G T A pięć na...
Fajnie, bo...
Nie na... No naszym...
<laughs> Dał radę załatwić G T A.
Kurwa, co ja mówię, przecież G T A pięć wychodzi dopiero w maju dwa tysiące czternastego.
<laughs> A wiesz co jest najlepsze?
Znaczy, no na P C tam, no.
No, a wiesz co jest najlepsze?
No.
Dobra, jeżeli ktoś by chciał ci załatwić G T A pięć. Trzy dni później przyjeżdża ci koleś, yy, Darshan, no, chciałeś to G T A pięć, to masz. No to ja jeszcze poproszę w takim razie Battlefield cztery, yy, Call of Duty, Black Ops.
Nie no, jak chce ktoś... Chodzi mi tylko wyłącznie o kraka. Bo ściągnąć mogę tylko kraka, a kraka y, są te surveje jebane. Albo jakby ktoś da, dał radę jakiegoś survey remover załatwić.
No wiem.
Ogólnie chodzi na przykład do, o kraka o, do SimCity i T P.
Ja pierwszy nie gadaj tak, bo jeszcze ci konto z YouTube usuną zapewne, ale w sumie nie. Było tyle, jest tyle hakerów, pokazują tak jak, tak dużo jak sakować, bla bla bla. Jestem...
No właśnie, na YouTubie są same na przykład poradniki.
Ej, pamiętasz wczoraj G T A? Ha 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 ha. Jak się klikało. Tu też to nie... A tu nie działa.
No, jaki żal w G T A żeśmy grali, jak się klikło H, to robiłeś bany chłopa tym autem.
Autem, no. Bunny hop.
No policją, pamiętasz jak jechaliśmy?
No.
Jedziemy i przeskakujemy nad, kur-, na, nad kładem z kurczakiem i klaunem. Co to w ogóle było?
No, ej, ale najlepiej grać na... O, możliwe, że będę też z G T A cztery... Y, San Andreas nakręcał.
Ale dasz za coś G T A cztery.
No dam, dam.
No to, y, ale nie powiem jak najwcześniej, bo y, ja bym chciał już teraz tego nakręcać.
A jestem nobem.
Czy...
Ej, łap... Jaki hardcore? Normalnie hardoktorował mnie. Ej, waszym zdaniem czarna manta jest dobra, czy to jest taka y, dziadowa podróbka czegoś?
To jest jak S W... No coś podobnego do S W D, tylko to jest jak Super Szwajcar.
Serio? Czy bije tak szybko? A, a wiesz czym się różni Super Szwajcar od Szwajcara?
No wiem, Nikodem, to że widziałeś mój komentarz na starym koncie.
<laughs> No to ci powiedz.
Y, Super Szwajcar ma większą możliwość na y, cios krytyczny.
No widzę, że się pouczyłeś.
Ale to jest chyba proste.
No niektórych to nie za bardzo.
No i tak jak wspomniałem, ceną.
I no lol. No, ogarnij.
No Boże.
Kuźwa.
Ja nie odbieram, to był mój. Yy. No me gusta. Trollolololololo. Się ich stroluje. Cześć. Fajnie, że widać przez ścianę.
Takie nacieranie. Zrób salto, to pogadamy.
A idź pan.
Wy...
Uj z tym saltem. No ale panie, pa, pierwszy, pierwszy. To się liczy. A zwykle jestem lepszy. No, ej, przyznaj, tak jest zawsze. Kiedy nagrywasz, zawsze nobisz. Czy coś takiego, nie?
No niestety tak jest.
No ale dlaczego?
Znaczy w Minecrafcie akurat tak nie ma.
No, chyba że napieprzasz w P W P.
No, ale na przykład na speedrunie, no to nie, to nic nie daje, to właśnie daje jeszcze motywację.
No, chcesz się popisać, nie? Ja jej zrobiłem trika. To było po prostu...
No kurde, taki trik dupczony, że się zesrać.
Tak, kurde, Polska nie widziała.
Polska nie widziała. Ojej,
Po prostu zarąbiście, po prostu zarąbiście. Ej, no, pa, idealny, wystawa.
Koło siebie.
Jeszcze tu auto nasze i, i czołga.
Czołga.
I w tym wypadku też łódkę. To było po prostu chamskie. Tak chamskie, że tego Ruska Polska nie widziała.
Andrzej!
Fajnie, Darszan ma odpał. Fajna nazwa Darszan. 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 Ej, dobra, zastanawiam się. Dobra, czemu ten koleś tam jest?
Ja dasz mi linka do kanału mojego? Znaczy w opisie, no nie?
No.
Dasz? Ja ci chciałam dać, tylko jest niedostępny, bo w ogóle tego konta nie miałeś dostępnego. Bo dopiero teraz wrzuciłeś ten filmik.
Wow.
On właśnie teraz jest na YouTubie, no nie?
Nie. <laughs> Właśnie teraz go nagrywamy, to nie jest live.
Nie, ale on jest na YouTubie jakby teraz.
O.
Bo teraz go oglądają, no nie?
A no w sumie racja.
Nie rozumiesz, panie, czarna manta cię rozdupczyła.
No kurde, nie lubię tych ryb. To są ryby?
Mogę spróbować?
Czekaj, czekaj, bo ty mojego nie ogarniasz. Chyba. E, Darszan. Darszan. Darszan, przestań.
To.
Darszan. Darszan. Możesz przestać?
No.
Dziękuję. Się zlitował. Ha, z tego to sobie możesz. Eee, mam pomysł, jakby się tam dostać. Ej, dobra, bo tu ktoś bije. Kurde, Darszan! Pamiętasz naszego kumpla Kegla?
E, I co tam robiliśmy wtedy?
<laughs> Niech się pan walnie. <laughs>
<laughs>
Robiłem trolla. Przydałby się teraz ten...
Dobra, opowiem wam bajkę.
Jak?
Poszliśmy kiedyś z kolegą na pizzę. Powiedział do szefa.
To ty zaprosiłeś na pizzę.
Proszę pana, niech się pan walnie. A on na to powiedział z nieuśmiechem do nas i do niego także.
Ej, kurde, ty opowiadaj.
No, powiedział tak. Myślałem, że się lubimy.
Hm.
Myślałem, że mam odpał. I mam odpał. Mam Darogala!
Ja też.
Też tak myślę.
No.
Czemu tego nie zabiłeś? Mogłeś zrobić ryzykanta.
To nawet. Wiem, ale to, to takie nielegalne. Ej, ktoś do mnie napieprza.
Spoko, już nie.
Ej, ty nacisłeś spację i repu?
Nie, N.
Ej, a ja poczułem, że naciskasz spację.
Wiem, bo kliknąłem też spację.
Aha, ja myślałem, że na spacji jest rep. No nie... Co ja zrobiłem?
Hardcora.
A idź!
Ej, ale nieźle. Niezłe to było.
Czekaj.
Mm.
Hmm!
Hmm.
Chymy, chymy, hymmy.
Hmm. Hymymy. Ej, co znaczy hymymy?
Chmy, hymn.
Hymny. Możecie napisać hymny.
Zawsze można napisać hymn.
Ej, idziemy się pobić na śnieżki?
Yy, wystraszył mnie dziad. Ale pa, będę kamper, będę tank knob. Tank knob!
Fajnie, że uda się schować, tak jakby.
No. Cześć. Grozisz mi. Widziałeś?
Bradzio.
Będziemy tank nobili.
Ej, będziesz go cały czas ubijał i dostaniesz expa, bo on nie gra.
Ale ja nie chcę być nobem.
Ale to nie jest nowstwo, tylko wbijanie expa za darmo.
No wiem, ale ja nie lubię być takim nobem, bo to jest spawn kill czy coś takiego. Ty, a widziałeś?
Ej, ej, dobre to było. A ja właśnie tak lubię, wiesz czemu? Ja raz jak grałam sobie na takiej e, mapie, ona miała pięćset flag takich, no nie?
No.
Właśnie dlatego to pół godziny się grało. I gość nie grał. I ja tam cały czas byłem, się chowałem i go cały czas ubijałem. Chyba z dziesięć tysięcy expa wbiłem.
Fajnie.
Tak się bije na takich gościach, co w ogóle nie grają.
Ej, my gramy na Nitro Serwie.
No, najlepszy hosting serwerów, no nie?
No. Mi się podoba Battlefield y, Heroes, coś tam, coś tam. Ja tam kiedyś... Ja tam już nie bardzo.
Nie, mój ulubiony to jest Nitro Surf.
To jest taki host... W ogóle za bardzo niskie ceny, żeby wynająć serwa.
Kurde. Mogłem go z kamerdolca bić. A my wolimy grać po nocach Battlefielda.
C S F P.
Ej, on ma ten. Lol, on ma strój z tego. Z Dead Space'a.
Z... No jest. Jest ze wszystkiego w B F-ie.
Ale fajnie.
Michaela Jacksona raz widziałem.
Serio.
Albo co to... Ej, czekaj. Mm, to jest y, nagrane... Y, mam na swoim koncie. To był albo drugi, albo trzeci odcinek, albo pierwszy, nie wiem.
No.
Chyba pierwszy, no. Y, I tam był koleś w garniturze, taki agent.
Z, wam, wiem, wiem, wiem o co ci chodzi.
Hardkorowe to... Dziwnie to wyglądało strasznie. I on miał taką dziwną nazwę, ale jak on koksił.
Ej.
Strasznie chudy był.
To pewnie Nationals.
To jest najchudszy dla siebie?
National pewnie.
Nie, bo dla mnie y, ten Komandos National.
No, no to National ogólnie.
No Nationale są chude, ale zwłaszcza ten, Komandos. I tu cipki grają.
O Jezus!
W naszej drużynie oczywiście, bo tam są nawet dobrzy goście.
Po prostu gamerzy. Jak się patrzy.
No pewnie dopiero zaczynają grać, no nie?
To się koleś popisał.
Counter Strike. Nie no, z T S A też...
Mogłem go zabić. Tylko było dwóch. O, asysta. Przynajmniej to. Fajnie. Zap...
Kurde, kiandże, nie, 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 nie.
No, popatrz, nie da się grać. Ile my nagrywamy ten odcinek? Da się tak sprawdzić?
Nie no, nagrywamy już długo.
Serio? Mam wrażenie, jakbyśmy dopiero zaczęli.
Ja mam wrażenie, czemu tu nie ma A P S-u?
Bo mi się wyłączają.
A. Kończymy?
To dobra, zaraz się runda skończy i kończymy. A, pięknie, po prostu się znobił. No, w ogóle dzisiaj otworzyłem ten kanał, więc... Więc, więc mi... Więc, więc, więc subujcie i proszę o wyrozumiałość. E, jeżeli, choć, jeżeli chcecie być w ogóle na bieżąco, to subik poproszę, a e, jeżeli macie jakieś uwagi, to komentujcie. No i ogólnie like. Dobra, narka.
Jeśli chcecie wejść na moje konto, musicie kliknąć więcej op, op, opi, opisu i tam będzie moje konto.
Jeżeli właśnie uszy wam krwawią z powodu krzyknięcia Darszana, nie odpowiadamy za... Ała, aż mi uszy krwawią, sorka. <laughs> Dobra, nara.